I just wanna feel you.
Siema, siema. Widzimy się dokładnie tam, gdzie skończyliśmy ostatni odcinek nagrywać. Właściwie to ja skończyłem. Mam nadzieję, że Kamil go dobrze zmontował, bo nagrywam to dzień po tym, a no właściwie to w tym samym dniu, bo tamten nagrywałem o 2 rano, a teraz jest tak jakby 8 rano, więc no, tak jakby masakra. Ale no cóż, nadal możecie mnie zgłaszać na KM, a my w tym czasie udamy się do bankiera, który nie wiem nawet gdzie jest, bo nie patrzyłem na mapę po prostu. Elo. Cześć bankier. Witaj w moim banku. To tutaj przetrzymujemy zapasy złota i diamentów. To zdecydowanie najcenniejsze miejsce w całym mieście. Pod nami znajduje się Pod nami znajduje się skarbiec, w którym możesz przechowywać swoje najcenniejsze przedmioty. Zejdź do skarbca i zapoznaj się z nim. Wróć do mnie po więcej informacji. Aha, a gdzie tu jest zejście w dół, przepraszam bardzo. Hala sławy. No. Skarbiec.
Ale jak ja mam wejść do skarbca? Czy ja mam wejść po prostu do mojej... Chyba tak. No, o to chodziło. Aha, czyli że tutaj po prostu mamy nasze free ender chesty, okej. Dobra. Nie tu, tylko tutaj do bankiera. Oto twoje nagrody. Item skrzynia endu. Ale i tak mi dał to, więc... To ci się przyda, ale to nie wszystko. Zanim wyjdziesz, udaj się proszę do mojego przyjaciela łowcy po więcej zadań. On zawsze ma coś ciekawego do roboty. Do zobaczenia. Pamiętaj, że twoje pieniądze są tu zawsze mile widziane. Pozdrawiam i to nie do ciebie. No, także jak mówiłem, KRBB pozdrawia was wszystkich tutaj oglądających mnie na YouTubie. Chata łowcy, łowca. Znowu człowiek. Czego? Jestem łowca, zajmuję się zabijaniem. Głównie potworów, ale nie tylko. Chcesz się przydać, chudzielcu? Możesz mi w czymś pomóc, a raczej nie masz wyjścia. Potrzebuję, abyś przyniósł mi 8 sztuk mięsa zombie z świata mobów. Dostaniesz się tam za pomocą menu teleportacji. Gdy wykonasz zadanie, może będę miał dla ciebie nagrodę.
Trochę to potrwa, także ja to chyba zrobię poza odcinkiem. Nara.